Wiemy, że Pan Jezus przyszedł po to, żeby wyzwolić nas spod prawa rozumianego jako spełnianie wielu przykazań po to, żeby mieć pewność zbawienia. Pan Jezus przyszedł przeznaczyć nas do relacji z sobą, gdzie wypełnianie przykazań miłości Boga i człowieka będzie naczelną zasadą. I dzisiaj słyszymy, że prawo daje tylko taki cień tego, co Pan Bóg zamierzył dla nas. Natomiast Chrystus przyniósł dla nas obraz tej rzeczywistości, do której nas zaprasza. I dlatego nie chcemy już angażować naszego serca, oglądając jakiś cień, jakąś mgławicę, jakieś niedopowiedzenie. I nie chcemy też zasługiwać na łaskę Bożą. Chcemy, żeby ten obraz Boży, który jest w nas od momentu Chrztu Świętego, żeby poprzez nasz wysiłek, czyli nasza, naszą chęć upodabniania się do Niego, żeby coraz bardziej się rozwijał.